Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Marta Kaczyńska urodzi bliźnięta? Zaskakujące rewelacje tabloidu. Marta Kaczyńska, trzydzieści siedem lat. W ci nie potwierdzi ba, kreska E jest w ci kreska Y, ale jej najnowsze zdjęcia kreska raczej nie pozostawia złudzeń. Na tym nie koniec sensacyjnych informacji. W kreska życiu córki zmarłego prezydenta trwa prawdziwa rewolucja. Do mediów trafi bowiem informacja, kreska E Marta niebawem po raz trzeci zostanie mami. Po raz trzeci wyjdzie za M kreska. Ojcem dziecka jest jej nowy ukochany o imieniu Piotr, z którym parokrotnie bywają kreska widywana. Jak donosi Fakt, zakochani szykują się do wyjątkowej ceremonii, tak zwany ślubu jednostronnego. Tylko Marta na koniec map kreska eckiej przysigima wypowiedzie Esbowa, tak mi dopomu kreska, panie bo kreska e wszechmocny, w trójcy jedyny i wszyscy, wici? Piotr będzie Marcie jedynie towarzyszy w czasie ceremonii, wyjawi informator tabloidu. Z kolei Super Express postanowi przyjrzeć się bli kreska ej samej ci kreska Y Marty i podywagowa, czy Kaczyńska przypadkiem nie urodzi bliźniaków. W końcu w jej rodzinie zdarzaby się takie przypadki. Szansa na cimnok jest niewielka, to zaledwie jeden przecinek dwadzieścia pięć wszystkich ci i około dwa przecinek pięć wszystkich urodzeń. Jeśli chodzi o prawdopodobieństwo ci kreska Y mnogiej, na przykład bliźniaczej, to w przypadku, gdy u pani Marty Kaczyńskiej w rodzinie bywa ci kreska A bliźniacza, u jej babci, to u niej samej prawdopodobieństwo rośnie, ale nadal jest niewielkie.
Przecież bo po kreska nicza babci pani Marty nie jest dla mnie rzecz wice na tyle, by powiedzie, kreska e wiedzce o tym, kreska e pani Jadwiga Kaczyńska miała dwóch synów, to jej wnuczka na pewno urodzi bliźniaki, wyjaśnia w tabloidzie specjalista doktor Jacek Tulimowski. Za to lekarz jest niemal pewny, kreska e bratanica prezesa PiS urodzi kolejny córeczkę. Wszystko ma związek z wiekiem przyszłych rodziców. Piotr to M. Kreska czyzna czterdziestodwuletni. Jest natomiast większa szansa na to, kreska M O kreska E urodzi się dziewczynka, bo generalnie U M kreska czyzn po czterdzieści roku kreska życia plemniki z chromosomem X kreska eckim, S bardziej kreska żywotne ni kreska z chromosomami Y, M z kim. To oznacza, kreska E M kreska czyznie po czterdzieści. C Z, ciejmo kreska E urodzi się córka, stwierdzi. Sama Marta Kaczyńska odniosła się do rewelacji tabloidów na swoim Facebooku, nie potwierdzajcie i nie zaprzeczajcie niczemu. Bliznita, córka, lub jednostronny, zaskoczenie, ukrywanie brzuszka. W tym informacyjnym chaosie jedno jest pewne. Jestem bardzo S Z C Z, liwi i dziękujemy tym wszystkim, którzy nam gratulują i ciesz się razem z nami, napisała. Pamiętacie jej wszystkich bybychem kreska ów?